Cześć, jestem Natalia i witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale, w którym naprawdę sporo będzie się działo. Dzisiejszy dzień zaczniemy sobie od śniadania z Jaworkami, bo jesteśmy z nimi umówieni na godzinę 10:30, około 10:30, bo generalnie mieliśmy spotkać się o 10:00, ale Maksia poranna rutyna delikatnie się przeciągnęła, więc Paweł z Olą troszkę się spóźnią. Wiadomo, jak to jest z dzieckiem, ciężko się wszystko planuje, więc my czekamy tak naprawdę teraz od nich na wiadomość, aż oni ruszą i wtedy my też ruszymy. Po śniadanku z Jaworkami będziemy jechali do Olsztyna, bo jak pewnie pamiętacie z poprzedniego vloga, jutro mam wieczór panieński Mariki. W Olsztynie u dziadków na wakacjach też jest Larcia, więc dzisiaj i jutro spędzimy z nią dzień, chociaż dzisiaj to nie wiem, czy uda nam się ją w ogóle zobaczyć, bo będziemy musieli jeszcze dokończyć odcinek Karola, który zaczęliśmy nagrywać wczoraj.
No, nie udało nam się niestety go skończyć, bo zaczęliśmy późno, więc zobaczymy, jak to dzisiaj wyjdzie.
No ale jutro na pewno się zobaczymy.
No nie, no tak, no dzisiaj idziemy do Olsztyna, więc jutro od rana na pewno z nią będziemy.
I właśnie, Karol, jak będziemy jechali do Olsztyna, to możemy kupić jakiś prezent dla Larci, bo ostatnio pisałam z Rafałem i Sylwią i pisali, że ma fazę na krainę lodu.
No dobra, to easy. Jakby rzeczy z krainy lodu jest całe mnóstwo w smykach i w ogóle, więc raczej problemu nie będzie.
<laughs> No. Ej, ale wydaje mi się, że każde dziecko, w sensie każda dziewczynka ma fazę na krainę lodu. Chociaż przez chwilę.
No tak, no to są takie, wiesz, etapy. Jest Psi Patrol, jest Kraina Lodu, jest Myszka Miki, jest Barbie.
Tak. Myszka Miki. Tam Gabi, co...
Tego nie wiem, o co chodzi, ale tego nie kojarzę.
Wiesz, o co chodzi?
No to już jesteśmy trochę za starzy na to, za naszych czasów tego nie było. W sumie Krainy Lodu też nie, ale...
No właśnie, za naszych czasów to był Miś Uszatek, Olinek Okrąglinek. W ogóle jaka to była zarąbista bajka.
Franklin był, żółw Franklin.
Franklin, bez kitu. A ten duży pies? Clifford chyba.
Chyba tak, no.
Ten taki czerwony. Jezu, ale jesteśmy boomerami już. Karol, nasze bajki już są nieaktualne.
No serio, masakra. No już dawno.
Przerażające trochę. Ale dobra, skupmy się na tym, co mamy do zrobienia, bo ja muszę się spakować na wieczór panieński i pomyślałam, że zrobię to przed wyjściem. Chyba jednak nie zrobię tego przed wyjściem. Mokre.
Ja pierdzielę, no.
To już schnie od wczoraj, co jest?
Co jest? Ty, moje spodnie też są mokre. Gnój normalnie.
Z racji tego, że pogoda na wieczór panieński jest niepewna, to każdy bierze tak, sukienkę, dresy, bluzę, żebyśmy mogli chociaż trochę posiedzieć na ogrodzie, bo w końcu mogę mówić, zamysł jest taki, że będzie to imprezka na ogrodzie. Taka, wiecie, pinterestowa, jakieś poduszki, balony w kształcie kwiatków i w ogóle, nie? Więc plany były fajne, co z tego wyjdzie, nie wiadomo. Każdy w ogóle coś przygotowuje na ten panieński i ja zaproponowałam, że zrobię coś słodkiego i spójrzcie, jakie słodkie ciasteczka udało mi się znaleźć. Spójrzcie, jak te ciasteczka wyglądają, są mega cute i idealnie pasują do imprezki, bo dokładnie w takim kształcie będą wszystkie balony. Tylko żeby zrobić te ciasteczka, potrzebujemy takich groszków i ja czytałam tutaj w komentarzach pod tym postem, że najlepiej kupić je z Delecty, bo one podobno się aż tak nie rozpuszczają, więc czeka nas wycieczka do Auchan i w sumie skoro Paweł z Olą jeszcze do nas nie pisali, to może zdążymy.
No możemy skoczyć szybko, no.
Dobra, to lecimy. No dobra, dojechaliśmy już do Auchan, jesteśmy na dziale z takimi właśnie cukierniczymi dodatkami i jak na razie ja tych drażetek Delecty nie widzę. Widzisz gdzieś to, Karol?
Ja nie wiem, jak to wygląda, więc...
Dekoriada to się nazywa, czekaj, zaraz ci pokażę, jak to dokładnie wygląda, żebyś wiedział, czego szukać.
No ale... Nie ma tego dużo, więc widzę, że nie ma czegoś takiego, nie? Za bardzo. Delecty są tylko te aromaty takie.
No tak, tutaj mamy produkty Delecty, ale tutaj z boku też jest, Karol, cukier migdałowy, więc to jest pomieszane.
Tylko że to już nie są, wiesz, takie typowe rzeczy do ozdabiania, bo one są tylko tutaj. Wydaje mi się, że nie ma.
Jak tego tutaj nie będzie, to mamy jeszcze później wycieczkę do Carrefoura.
Ta posypka, której szukamy, wygląda dokładnie tak i jak możecie zauważyć, ona jest na stronie Auchan, więc powinna tutaj być. Powinna, ale niestety jak widzicie nie ma, więc prawdopodobnie jest wyprzedana albo po prostu w naszym Auchan jej nie ma. Niestety mamy aktualnie godzinę 10:20, za 15 minut Paweł z Olą będą już w restauracji, więc jedziemy tam i najwyżej pojedziemy później tego szukać.
Welcome, welcome, welcome.
Hejka.
Ej.
Hej. Po jedzonku zamówiliśmy jeszcze jagodzianki i Karol może weźmiemy do Olsztyna.
Tylko pytanie, czy stąd, czy z Bezówki?
No, z bezówki też są mega dobre.
Nie, weźmiemy tu i tam. I w Olsztynie moi rodzice też przetestują, żeby było porównanie, no.
Dobra, zrobię test. Ola też będzie robiła test smaku, bo nigdy nie jadła jagodzianki, więc zaraz testujemy.
Nie no, będzie dobrze.
Dobra, stwierdziliśmy, że skoro jesteśmy z Pawłem i Olą, to pokażemy im naszą wizkę, bo w ogóle wczoraj dostaliśmy od projektantki wizualizację 360 stopni naszego salonu i kuchni i wygląda to zarąbiście.
I pokazujemy też widzom, tak?
No tak, pokazujemy też widzom, pokazujemy też wam.
Dobra.
To już jest po zmianach?
Jeszcze minimalne będą, ale minimalnie.
Możecie oddalić tak jakby palcem.
Te zasłony super wyglądają w ogóle.
No, nie no ładnie, Jezus, to jest, ja bym tak chciała mieć chatę, no.
Podoba mi się teraz ten kolor drewna, fajnie to wygląda.
No, chcieliśmy bardzo ocieplić, nie?
No, jest cieplejszy. Tak.
Robiliśmy wszystko, żeby nie było tak...
Bo nie chcemy, żeby było za beżowo.
Jestem giga ciekaw. Siedzieliście kiedyś na tej kanapie?
Tak.
Tak.
Okej. Jak wam się
Jest
Jest
siedziało?
wygodna, jest wygodna.
spoko, jest spoko.
Bo my siedzieliśmy raz na jednej i była giga niewygodna, dlatego pytam.
Nie, tutaj jest wygodna.
Maksia tu nie wpuścimy.
Czemu?
Czemu?
Wszystko pobrudzi.
Wszystko będzie brudne, no.
Nie no, wpuścimy.
Puścimy, jak nie puścimy.
Bardzo ładnie, ślicznie.
Nie no, mi się mega podoba i mi jest smutno, że my nie mamy takiego beżowego domu.
Mi się te zasłony podobają.
To jeszcze wiecie.
No tak, Ola kocha beże.
To jest wiska, zobaczymy, jak to wyjdzie na żywo, nie?
No, jak będzie w
Bo
No ja
rzeczywistości.
to...
będę u was siedzieć po prostu cały czas.
No to zapraszamy, możesz się, Ola, możesz się przeprowadzić jak ktoś.
No właśnie, do gościnnego. Ja wam będę płacić.
Gościnny będzie podobny, w podobnym stylu.
Ja mam dwa spostrzeżenia odnośnie beżowych przestrzeni. Po pierwsze, no wiadomo, są popularne teraz bardzo, nie?
No.
No, tak.
I każdy je robi, ale po pierwsze byłem w tych przestrzeniach, przynajmniej w tych, w których ja byłem, było totalnie niedomowo.
Okej.
Nie no, mi się wydaje, że to kwestia też doboru dodatków.
I to jest kwestia doboru dodatków pewnie.
Tak, właśnie pytanie, jak zrobisz fronty beżowe, no to już jest za beżowo, nie?
No tak.
Muszą być drewniane, koniecznie.
No, w każdym razie nie czułem się domowo w tych przestrzeniach.
No.
I druga sprawa, mam wrażenie, że to trochę jak kolory łososiowe kiedyś. Że to strasznie szybko wyjdzie z mody. Że strasznie szybko będzie tandetne.
Znaczy, nasze poprzednie mieszkanie, mieliśmy całą beżową sypialnię, łazienkę mieliśmy beżowo-białą i nam się mega dobrze żyło, bo było tak przytulnie i ciepło. Dobra.
A jak Wista ogólnie 360? Mega, mega...
Fajne, zarobiste w ogóle.
Zarobiście.
A macie coś jeszcze nowego?
Karol wczoraj tak się zajarał.
Tak, mamy tylko nie 360, ale to już...
Tutaj możemy wam pokazać, ale to już widzom nie pokazujemy. No dobra, jesteśmy już po śniadanku, wróciliśmy do domu, było mega spoko, ale niestety nie udało nam się kupić jagodzianek, bo wszystkie się wyprzedały do naszego wyjścia. Pani mówiła, że jeszcze w tygodniu powinni mieć, ale my chcieliśmy je wziąć do Olsztyna, więc stwierdziliśmy, że skoro ich nie ma, no to trudno, pojedziemy bez. My teraz idziemy dokończyć odcinek Karola, a z wami widzimy się w Wieczorem. No dobra widzowie, w końcu skończyliśmy nagrywać odcinek Karola, ale powiem wam, że delikatnie pokrzyżował nam on plany. Mamy aktualnie godzinę 20:16, a my jeszcze jesteśmy w Trójmieście. Co poszło nie tak, Karol?
Nie wiem, <laughs> zeszło nam strasznie długo. Musieliśmy zmienić plany, bo dzisiaj mieliśmy być już u moich rodziców. No niestety się nie udało, więc jedziemy jutro z samego rana, ale żeby móc rano wyjechać, jedziemy teraz jeszcze szybko, przed zamknięciem sklepów, kupić młodej jakiś prezent w Smyku.
Tak. Tak, tak jak Karol powiedział, jedziemy do Smyka, jedziemy jeszcze do Carrefoura po te groszki i nie wiem, czy w ogóle tych ciastek nie zrobię u nas w Trójmieście przed wyjazdem.
Kiedy?
Rano! Zobaczymy, o której wstaniemy, zobaczymy, o której położymy się spać, bo przed wyjazdem jeszcze musimy ogarnąć chatę, bo z kolei w niedzielę przyjeżdża do nas Paula z Kamilem.
Ja jeszcze chyba muszę dzisiaj zmontować ten film, który właśnie skończyliśmy nagrywać, bo jak nie zrobię tego dzisiaj, to będę musiał montować go u moich rodziców, a nie chcę mi się tam, wiesz, montować.
<laughs> Serio? To fajny wieczór nam się zapowiada dzisiaj, Karol.
Wieczór to już będzie po wieczorze, jak wrócimy, to bardziej noc ciekawa nam się zapowiada, ale chyba wolę dzisiaj przycisnąć, posiedzieć tak do 4:00 i jutro już nie musieć nic robić, niż iść dzisiaj spać i robić to jutro, wiesz, gdzieś tam wieczorem, nie?
Podjechaliśmy właśnie pod Smyka, ale po drodze dostałam od rodziców fotkę Hani, bo w ogóle moi rodzice przez weekend zajmują się Hanią, która stoi w moim łóżeczku, które ma 28 lat.
Twoi rodzice trzymają twoje łóżeczko?
No właśnie, gdzie się trzymali, nie wiem, chyba u dziadków było albo nie wiem gdzie, ale Hania w nim śpi, ale łóżeczko wygląda naprawdę spoko. No nie jest takie owalne jak teraz, bo teraz bardziej są takie zaokrąglone. Jest po prostu takie klasyczne i nieźle się trzyma, prawie tak jak ja.
Tak, kochanie.
<laughs> A nie?
No tak, no, znaczy, ty się trzymasz lepiej niż to łóżeczko na pewno.
Coś ze mną nie tak? Jesteśmy już w sklepie, jeżeli chodzi o rzeczy związane z krainą lodu, to udało nam się znaleźć lalki. Tutaj na przykład mamy taką Elzę, bo wydaje mi się, że Elza to topka, nie? Jakaś Anna?
No nie, no musi być Elza chyba.
Chyba nie do końca, nie? No i właśnie, mamy Elzę zwykłą, ale mamy też Elzę śpiewającą. Myślę, że śpiewająca Elza bardziej spodoba się Larze, ale nie wiem, co na to jej rodzice.
No nie, ja myślę, że to może być lekka przesada chyba.
Możemy iść jeszcze do Half Price'a, który jest obok i zobaczyć, czy tam będzie coś z krainą lodu.
No chodźmy, bo tutaj są tylko tak naprawdę te lalki, nie?
Nie wiem, co jest grane, ale mamy lipiec i w Half Price'ie są rzeczy na Halloween.
What?
Ty patrz na to, Karol.
Co jest? Ty? Ale czekaj, mamy lipiec, początek lipca.
No.
No dobra, może nie początek, ale...
No połowę.
No już taką drugą połowę, ale <laughs> do Halloween to jeszcze daleko.
Za miesiąc może już będą rzeczy na gwiazdkę. I zobacz, to jest wszystko. Normalnie ozdoby, kubki, talerze.
No nie, no przeginka trochę chyba, co? Ej, giga lipa jest. Tak naprawdę tutaj jest tylko taki dział, który dla młodej by się nadawał.
Kiedyś tych zabawek było z 5 razy więcej.
No, ja nie wiem, co się stało, ale strasznie mało ich się zrobiło.
No i teraz pytanie, co robimy? Czy wracamy po tamtą lalkę, czy jedziemy do Kerfa po te drażetki, do moich ciasteczek i przy okazji tam zobaczymy rzeczy z krainą lodu.
Moim zdaniem w Kerfie nie będzie nic z krainą lodu.
Serio, tak myślisz? Ten Carrefour jest ogromny. Mi się wydaje, że tam będzie mnóstwo zabawek, tylko nie wiem, czy z krainą lodu.
No dobra, no to pojedźmy, bo ta lalka no była spoko, ale bez szału w sumie.
Tak?
No, jak nie Kerf, to pojedziemy może jeszcze do Auchan najwyżej na koniec.
Dobra. Dojechaliśmy już do Carrefoura i tutaj udało nam się znaleźć Inne rzeczy z Krainą Lodu, na przykład takie Lego, ale niestety, jak możecie zauważyć, jest ono 5+ i no w przypadku Lego trzeba tego naprawdę przestrzegać, bo są tutaj małe elementy, więc niestety tego nie możemy wziąć, bo Lara ma aktualnie 3 latka. Szkoda, że nie ma takich fajnych zestawów z serii Lego Duplo, bo gdyby coś takiego było z Krainą Lodu, to byłoby zarąbiste, ale no niestety nie ma. Są też różne gadżety z Krainą Lodu do roweru, na przykład jest taki koszyczek. O, tak on wygląda, ale no nie wiemy, czy Lara będzie miała do czego to tak naprawdę przyczepić.
Wyobraź sobie, że masz 2 lata, prawie 3, widzisz coś takiego i co myślisz?
Że jest to kraina lodu.
No właśnie, tak naprawdę to nie jest Kraina Lodu, w sensie to nie jest oficjalna, wiecie, licencja Disneya ani nic, ale kurde, no to wygląda 1 do 1 jak z Krainy Lodu.
No wydaje mi się, że to jest podróba Krainy Lodu. Ale jaka karoca w ogóle! I do tego jest jednorożec ze skrzydłami?
No właśnie. Nie wiem, czy jednorożec, no jakiś koń, ale gdyby wziąć to, dać młodej i dać jej jeszcze dodatkowo prawdziwą Elzę, żeby w razie czego mogła wymienić tę podrabianą na prawdziwą.
To jakiś koń, no. Dobra, możemy to wziąć. Wydaje mi się, że jej się to spodoba, no.
Myślisz?
No tak mi się wydaje, ale nie wiem.
Znaczy, obawiam się, jak to jest wykonane, nie? Bo to taki trochę plastik is fantastic, ale wydaje mi się, że ona będzie zajarana tym.
To co, bierzemy to?
No tak, tylko wtedy też koniecznie tą prawdziwą Elzę, nie?
No tak, tak.
Ale grającą czy nie?
Nie, może lepiej nie.
No chyba lepiej nie, bo przecież Rafał z Sylwią dostaną szału, nie? Jak ona będzie to ciągle odpalała.
A ten koń coś robi, czy nie?
Ty, no właśnie, czekaj, tu jest napisane, że koń rży.
I chodzi!
I chodź, ej, dobra!
I ma świecące elementy!
No tak i bierzemy to i to i młoda będzie po prostu miała prawdziwą Elzę w podrabianej karocy i tyle.
Dobra, teraz tylko pytanie, czy będą te drażetki. Jesteśmy już na dziale z takimi różnymi rzeczami do pieczenia, na przykład proszkami, żelatyna tutaj też jest. Tutaj są te groszki, których szukałam. Dobra, pytanie, ile ich jest? Chyba nie za dużo, więc dla bezpieczeństwa wezmę może 3 paczki. Na całe szczęście udało mi się kupić wszystko, co miałam na mojej liście. Zajechaliśmy jeszcze na chwilę do Lidla, żeby kupić zieloną paprykę do tostów, ale ja już nie wysiadam z samochodu. Karol szybko pobiegł, teraz wracam do domku, jemy kolację, idę szybko ogarnąć chatę i kładę się spać, żeby jutro w miarę się wyspać. Mam nadzieję, że mi się to uda, pomimo tego, że będę musiała pewnie wstać około godziny 8, żebyśmy się ze wszystkim wyrobili. No dzień dobry, witam was kolejnego dnia. Ja dzisiaj wstałam o godzinie 9, bo tak jak wam wczoraj mówiłam, chciałam troszeczkę dłużej pospać, żeby wyspać się na wieczór panieński, ale w ogóle ciekawostka, dokładnie o 9:01 nasz sąsiad zaczął wiercić. W sumie mega się cieszę, że nie zaczął remontu na przykład o godzinie 7, bo często jest tak... Chyba usłyszał, że o nim mówię i chciał się z wami przywitać. Ale wracając, chciałam wam powiedzieć, że nasi sąsiedzi często zaczynają remonty na przykład o godzinie 7, 8 i nieważne, czy jest to piątek, sobota czy niedziela. Po tym jak wstałam, to się wykąpałam, ogarnęłam, spakowałam i przygotowałam ciasto na ciasteczka. Niestety to ciasto musi leżeć godzinę w lodówce. Ja je zrobiłam około godziny 10, a teraz mamy 11:50, więc na pewno jest już gotowe do lepienia i powiem wam, że delikatnie się obawiam, czy te ciasteczka wyjdą tak ładnie jak na TikToku. Ciasteczek przygotowałam dwie porcje, bo w komentarzach pod przepisem było napisane, że jedna porcja wystarcza na 20 małych ciasteczek, więc stwierdziłam, że to trochę za mało i zrobiłam dwie porcje. Zobaczymy, ile tych ciastek tak naprawdę wyjdzie. Spoko w sumie jest to, że tego ciasta nie trzeba wałkować, tylko musimy lepić z niego kuleczki. Często jest tak, że te ciasta maślane są mega ciężkie do rozwałkowania, bo bardzo szybko się nagrzewają. Bierzemy kawałeczek, formujemy kuleczkę I takich kuleczek na jednego kwiatka potrzebujemy aż 5. Nie wiem, czy zrobiłam dobry rozmiar, ale zrobimy pierwsze testowe ciastko i zobaczymy, jak to wyjdzie. Z kolejnymi już powinno być trochę łatwiej. Dobra, ułożymy już te kwiatki w takie kółeczko i teraz musimy każdą kuleczkę zgnieść. Ej, jak na razie wygląda to mega spoko. Mam nadzieję, że dokładnie tak samo będzie wyglądało po upieczeniu. Teraz jeszcze tutaj nacinamy. No i oczywiście w środek dajemy drażetkę. Ej, mega cute to wygląda! Lecę z kolejnymi. Pierwsza blacha ciasteczek zrobiona, wyglądają one mega cute i szczerze, jak będą wyglądały tak samo po upieczeniu, to będzie dobrze. Wrzucam je teraz do piekarnika i według przepisu powinny być w nim od 7 do 12 minut. Niestety ja tego piekarnika totalnie nie znam, więc pierwszą partię będę musiała bardzo pilnować. Wszystkie ciasteczka gotowe. Mam w ogóle wrażenie, że z każdą blaszką wychodziły lepiej. To jest pierwsza blaszka. Tutaj część ciasteczek zrobiłam za cienkich i jak możecie zauważyć, są one delikatnie przypieczone. To jest druga blacha, już wygląda zdecydowanie lepiej, a to trzecia. Tutaj robiłam najgrubsze ciasteczka i mam wrażenie, że wyglądają one najładniej. Znaczy, wszystkie są ładne, mają kształt kwiatku, więc jest dobrze.
Ula la la la! Można przetestować czy nie?
Można, ale takie najbrzydsze weź, dobra?
Kurde, są same ładne, nie wiem, które wybrać.
Żebym ładne mogła wziąć tam.
Dobra, to czekaj, jakieś takie...
<laughs> Może to przypieczone.
To zdeformowane tak lekko też dobra.
No.
Uwaga.
To jest moja nowość dzisiaj.
To jest twoje nowości teraz, dobra.
Tak, to jest moje nowości.
Ej, dobre, fajne, takie maślane.
Chrupiące chyba, co? Wyszły.
Mega chrupiące.
Czyli nie tylko wyglądają, tylko też smakują.
Ale też bardzo kruche są, fajne. Tylko czekaj, sprawdzę tego cukiereczka.
Ej, te cukiereczki przetrwały. Trochę się roztopiły, ale wyglądają spoko.
Ale smakują też dobrze. Kozak, fajne.
Ale za dużo kupiliśmy. Zużyłam pół jednej paczki, a wzięliśmy 3, no.
Serio? Nie no, pycha. Dziewczyny powinny być zadowolone.
Na chwilę zajechaliśmy jeszcze do galerii, ale chciałam wam pokazać, jak się prezentuje moja stylówka na Panieński i ruszamy prosto tam.
Jedziemy od razu tam, ja zostawiam Natalię, jadę do domu, bo tam młoda podobno czeka.
Tak. Ja się w ogóle trochę stresuję tym panieńskim, bo nie pamiętam, kiedy ja ostatnio się tak napiłam. Chyba 2 lata temu na wakacjach, jak byliśmy razem, Karol.
No, <laughs> jestem ciekawy, jak ten wasz wieczór się skończy, ale...
Ja teraz mega rzadko piję i jakiś czas temu poszliśmy z Karolem na drinka i ja po jednym już czułam, że mi się kręci w głowie, nie? <laughs>
To będzie kabaret, ale dobra. Jutro wszystko widzom opowiesz, nie?
Oczywiście, że tak, o ile będę pamiętała. No niestety, im bliżej Olsztyna jesteśmy, tym brzydsza pogoda. Właśnie zaczęło padać. Jakieś 5 minut temu termometr pokazywał 26,5 stopnia, a teraz 23. Tam w oddali widać trochę błękitnego nieba, trochę próbuje się przebić, więc mam nadzieję, że się wypogodzi.
No dzień dobry widzowie, witam was kolejnego dnia. Jest aktualnie godzina 10:58. Natalia jest już oficjalnie po wieczorze panieńskim, ale jeszcze jej ze mną nie ma, dlatego że no dopiero właśnie będę po nią jechał. Za jakieś 15-20 minut będziemy już razem, dowiemy się wtedy, co się działo, bo ogólnie wiem tylko tyle, że impreza się udała. Natalia poszła spać o godzinie chyba 5:15, więc No wydaje mi się, że skoro tak długo siedziała, to bawiła się dobrze. Za dużo wczoraj nie pisaliśmy, no bo wiadomo, nie chciałem jej przeszkadzać, ona też, wiecie, nie chciała używać telefonu, więc wiem tylko tyle właśnie, że poszła spać dość późno. W trakcie pisała mi, że jest super, wysłała mi jedno zdjęcie, jak coś tam malują na płótnie, więc nie wiem, może uda się to dzisiaj pokazać. I dzisiaj rano pytałem też, jak tam kacuwa, czy wiecie, nie boli ją główka, czy coś, ale odpisała, że nie, że wszystko jest okej, więc no wygląda na to, że wszystko się udało. Zaraz oczywiście jak Natalię odbiorę, to ona pewnie wam wszystko opowie i przy okazji też mi, ja też dowiem się razem z wami, co się działo. Wczoraj też w ogóle, jak Natalię odstawiłem, to oczywiście miałem ze sobą kamerę i myślałem, że jak dojadę do rodziców, to coś tam dla was nagram, ale szczerze, totalnie nie chciało mi się wyjmować kamery. Jestem tak rzadko u rodziców, tak rzadko widujemy się właśnie z moim bratem, z Sylwią, z Larą, że chciałem spędzić ten czas z nimi, nie chciało mi się w ogóle nic nagrywać, też swojego filmu nie zrobiłem, stwierdziłem, że nie no, olewam to, wstawię najwyżej później. Wieczorem też do moich rodziców przyszedł Filip, więc no Marika z Natalią były na Panieńskim, a Filip ze mną był tutaj u moich rodziców, wieczorkiem sobie coś tam, wiecie, posiedzieliśmy, zjedliśmy pizzkę jakąś, wypiliśmy piwko, więc też się nie nudziliśmy. I nudzić się dzisiaj też nie będziemy, dlatego że na godzinę 14 mamy zarezerwowaną łódkę, a właściwie to nawet bardziej jacht, dlatego że wczoraj moi rodzice wpadli na pomysł, żebyśmy dzisiaj wszyscy razem poszli na jeziorko, jeżeli pogoda pozwoli. Szału z pogodą nie ma, ale chyba się uda, więc jeśli wejdziemy na ten jacht, to oczywiście wam też to wszystko nagramy, bo to też będzie, myślę, całkiem fajny kontencik, ale zanim to muszę właśnie pojechać po Natalię, która chyba już na mnie czeka, więc odpalam samochód i zaraz zobaczymy, w jakim stanie Natalia będzie, jak po prostu tutaj wsiądzie.
No dzień dobry, witam was, żyję.
No właśnie, witamy, opowiadaj, co i jak.
Jezu, powiem ci, Karol, że tyle się działo. Jacuzzi, malowanie, jakieś różne inne atrakcje, stripteaser.
Ja słyszałem, widzowie, już, o co chodzi w ogóle.
Mariki przyjaciel przyszedł przebrany za policjanta i zrobił jej pokaz.
Jarek, on był z nami na kawalerskim też.
Ja powiem ci, że to było po prostu niesamowite. On się przygotowywał, on oglądał występy, on czytał poradniki.
<laughs> Ja.
Mówił, że jak czytał, to że każdy ruch trzeba robić dłużej, bo ci się wydaje, że robisz to długo, a i tak musisz to zrobić jeszcze dłużej, nie?
Okej.
Nie no, powiem wam, że show było mocne.
Pytanie tylko, czy ja mam być zazdrosny, czy nie? Czy nie muszę?
Nie rozbierał się aż tak bardzo.
No to lipa, co to za pokaz, Jarek?
Wstydził się trochę, wstydził się.
Tak?
No, wstydził się. Marika powiedziała, że gdyby było inne towarzystwo, które bardziej zna, to by poleciało bardziej grubo, nie?
<laughs> Okej.
No i co, generalnie było super, fajnie się bawiłyśmy. Poszłyśmy spać po godzinie 5, a wstałyśmy o 9, więc jest lekka dyntka.
To mówiłem.
Bardziej ze spaniem. Trochę wypiłam, ale nie byłam jakoś mocno pijana, więc spoko, przetrwałam.
Okej, no też, to mówiłem widzom właśnie, że poszło o piątej, że kaca chyba nie masz.
Nie, ale było super generalnie, mega fajne towarzystwo, no super.
Tak?
Były różne gry i zabawy, na przykład Marika kocha rankingi, więc Kasia przygotowała takie piękne kartki z rankingami. Były jakieś takie, wiecie, typowe gry, na przykład Marika musiała zgadywać, co Fifi odpowiedział na jakieś pytania.
Okej. Okej, no to my na kawalerskim też mieliśmy to zrobić, ale nie było czasu.
No, <laughs> wy chyba w ogóle w żadną grę nie zagraliście.
Nic takiego, po prostu siedzieliśmy w jacuzzi, w saunach i gadaliśmy, no.
O, my też byłyśmy w jacuzzi, w takim dmuchanym, co my mamy.
No, no.
7 osób.
A, no to spoko ogólnie.
Fajnie, bo musiałyśmy wylać wodę, bo za każdym razem jak ktoś dochodził, to się wylewało i jak wyszłyśmy, To było mniej niż pół wody.
No tak, okej. Okej, no mam dla ciebie jeszcze niespodziankę. Jedziemy dzisiaj na jachcik, w sensie idziemy pływać, no tylko nie wiem, jak to będzie z pogodą, bo tutaj w sumie jest czyste niebo, ale tam już się coś chmurzy.
<laughs> Serio? No wczoraj pogoda też była różna. Generalnie tak jak wam mówiłam, ta impreza miała być cała w ogrodzie, ale przez to, że co chwilę padał deszcz, to była w środku. Zrobiłyśmy tylko malowanie na płótnie pod daszkiem na ogrodzie i dokładnie w tym momencie zaczęło lać, jak to robiłyśmy, ale nie przeszkadzało to.
Okej.
Dobrze, że wcześniej zrobiłyśmy fotki, bo gdyby nie to, to już by była lipa, nie?
Czyli co, zadowolona?
Zadowolona, mega było. Teraz muszę tylko wrócić do domu i się ogarnąć. Muszę wyprostować włosy, wyprasować się. <laughs>
Ogólnie to młoda na ciebie czeka, więc tak, już dzisiaj od rana ją podjudzałem, że ciocia przyjeżdża, ciocia przyjeżdża, ale...
Tak? No i będzie się wstydziła pewnie. Wstydziła się ciebie wczoraj?
Wiesz co? Tak przez pół minuty.
Okej.
Potem już było lepiej. Nie, no już jest dobrze, bo kiedyś to zawsze płakała, nie? Jak przyjeżdżaliśmy.
Tak, zawsze jak my przyjeżdżaliśmy, to ona płakała i się wstydziła.
Ale nie, ale teraz już było okej. Chociaż też pytałem, czy chce jechać ze mną po ciebie, to nie chciała.
<laughs> Okej.
Wstydziła się.
No zobaczymy, jak to będzie. Nie wiem, widzowie, czy ta łódka się uda, bo patrzcie, jak leje. Przyszła jakaś ogromna chmura deszczu i jest oberwanie chmury.
Lara, basen ci się napełni wodą!
No niestety z łódki nici. Co chwilę pada deszcz, w ogóle w międzyczasie była też burza, ale jest taka dziwna pogoda, że wychodzi słońce, po 5 minutach pada deszcz, znowu wychodzi słońce, pada deszcz, słońce i tak na zmianę, więc no pogoda dzisiaj nam nie dopisała. Na zewnątrz na ogródku stoi Larci basen i jak przyjechałam, to nie było tutaj totalnie wody, a patrzcie, co jest teraz. Normalnie można się pluskać, tyle jej napadało. Ej, ale przyjemna całkiem. W ogóle spójrzcie, jaką piękną hortensję mają Karola rodzice na ogródku. No jest po prostu przepiękna. Patrzcie, jaka ona jest duża. To nie jest kilka hortensji, tylko to jest jedna, która się tak rozrosła. Niesamowite. Najlepsze jest to, że ona kiedyś była taka malutka jak ta, a tak się rozrosła. Przez to, że dzisiaj w nocy spałam tylko 3,5 godziny, to jestem totalnie zamulona, ale próbowałam się przed chwilą zdrzemnąć i nie mogłam zasnąć. Wypiłam jakiś czas temu kawę i wydaje mi się, że to przez nią nie mogłam się zdrzemnąć. Leżałam w pokoju chyba 20 minut z zamkniętymi oczami i totalnie nie mogłam zasnąć. Nic, zero. Wróciliśmy już do domku i zapomniałam Karolowi pokazać moje piękne dzieło.
Ale widziałem na zdjęciu, tylko chyba niedokończone, nie?
Ładne?
No.
Słodkie? <laughs>
No, spoko, nie?
No, brzmi tak przekonująco, Karol, że aż wcale, ale w ogóle fun fact jest taki, że ja z Mariką i Kasią narysowałyśmy mega podobne rzeczy, nie widząc ich.
Serio?
No, Marika miała nawet takie same kolory, więc mega cute.
Ale właśnie, widzowie, musimy jeszcze zrobić test mojej nowości i generalnie moi rodzice byli ostatnio w Albanii i przywieźli nam jakieś takie dziwne <laughs> czekoladki, w sensie...
Albańskie. Twoja mama mówiła, że nie są dobre.
Serio?
No, że są takie średnie, ale ładnie wyglądają.
Znaczy, ogólnie, to ja wiem, czy ładnie wyglądają, są tak zapakowane, są.
No, ale ładnie jest flaga.
Znaczy, no tak, no tutaj jest okej.
Sama czekoladka wygląda mega ładnie.
Ale w środku czy na zewnątrz?
Na zewnątrz, ale ona będzie gorzka chyba.
No taka zła.
Smakuje jak takie stare bombonierki.
No trochę tak.
Ej, spoko.
Git, a i dostaliśmy jeszcze od nich z Cypru jakieś takie przyprawy.
Ale ładne.
No, to ładne.
Mega ładnie zapakowane i ja dostałam jeszcze, widzowie, leczo w słoiku na kolację. Teściowa mnie dzisiaj uratowała, zaraz idę sobie odgrzać, bo mam ochotę właśnie na taką domową kolację i do tego jeszcze herbatka siądzie jak złoto. Ale na tym będziemy kończyli tego vloga, dlatego że ja idę robić sobie kolację, a po kolacji jedziemy po Paulę i Kamila, bo są właśnie na meczu Polska-Francja w siatkówkę. No i po tym meczu przyjeżdżają do nas spać. Nie będziemy już nic nagrywali, bo chcemy z nimi fajnie spędzić czas. Wy koniecznie subskrybujcie mój kanał, zostawiajcie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!
Nara!